Coraz bliżej święta, więc wybrałem się na targ kupić węgorza albo karpia. Zobaczymy, co ciekawego rzucili na rynek. Panie, po ile ta taryfa?
No to jest taka droga taryfa, to już byś musiał jeździć, wiesz, w Sawa Premium jakby, nie?
No to pan powie cenę, no.
No 100, 109 900.
Mindenki ő valamennyi.
Taki tam autobus rodzinny, proszę pana.
Proszę pana, a ile to pani?
Tyle, ile się wleje, proszę pana.
Proszę pana, a nie lepiej było kupić Skodę Favorit?
Ja mam na sprzedaż pojazdy włoskie, Lancia Prisma, Alfa Romeo 155, Fiat 131 Racing Walterole Edition.
I moim zdaniem to jest najfajniejsze stoisko na tej imprezie.
És ti meg mi vagyunk, vagy én meg te. Remélem, boldog minden.
Karpia nie kupiłem, ale dostałem od porządnego człowieka prospekt, będę miał na świąteczny prezent.